Nowe wbicia w bity to jest fresh.
To jest fresh.
To nowy level, nowe flow. Level up. Nowe teksty, nowe ścieżki.
To jest to.
Wbijam level przed programy, wow. Nowe wbicia w bity to jest fresh.
To jest fresh.
To nowy level, nowe flow. Level up. Nowe teksty, nowe ścieżki.
To jest to.
Wbijam level przez programy.
Wow.
Wow, zdobywamy nowe hity. To są nowe teksty, coraz lepiej mi się żyje. Stare rany krawiec mi szyje. Nigdy nie wiedziałem wyboru, przecież życie trapi, to jest moje życie. Chciałem zginąć, lecz to nie była ta droga. Jeśli idziesz przez skróty, to nie tędy droga. Ja zapracowałem na to, to jest moja rola. Nowe wbicia w bity to jest fresh.
To jest fresh.
To nowy level, nowe flow. Level up. Nowe teksty, nowe ścieżki.
To jest to.
Wbijam level przez programy.
Wow.
Wow. Nowe wbicia w bity to jest fresh.
To jest fresh.
To nowy level, nowe flow. Level up. Nowe teksty, nowe ścieżki.
To jest to.
Wbijam level przez programy.
Wow.
Wow.